Nareszcie wolni po 10 000 lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują.
This is gonna be fun.
Zapowiada się fajny wypad.
Yeah, you guys are gonna have a good time.
Bawcie się dobrze.
Hey, Jason, we sure coming on this field trip with us.
Mógłbyś jechać z nami. Mamy miejsce.
Yeah, there's plenty of room. Well, barely.
Zwierciadło zniszczenia. Chcę spędzić trochę czasu z moim kuzynem Jeremym.
Thanks, guys, but I want to spend some time with my cousin Jeremy while he's in town.
Scenariusz. Przyjechał do mnie.
Just won't be the same without you, Jace.
Bez ciebie to nie będzie to samo.
Sorry I'm late, guys.
Przepraszam za spóźnienie. Upiekłam to specjalnie na wycieczkę.
I baked these for my gourmet cooking class to take along on my trip.
Reżyseria.
Ew. What is in these?
A co to jest?
It's an exotic recipe, very popular in France right now.
Egzotyczna potrawa. Francuzi zajadają się tym.
They call it torte à la escargot.
Torty à la escargot.
Escargot.
Escargot?
Tasty.
Dobre.
In other words, snail.
To ślimaki.
All ready to take on our trip.
Jestem gotowa do wyjazdu.
Come on, guys.
Oh, goody, they're going away.
Jak dobrze, że wyjeżdżają.
This is just what her nastiness has been waiting for.
Jej złość tylko na to czekała.
<laughs> So what's the plan, your evilness?
Jaki mamy plan? Odnaleźć zwierciadło zniszczenia.
The one that can destroy even Super Putty?
To, które niszczy nawet superkitowców? Rozpadają się na milion kawałków.
That mirror's power will destroy anything reflected in it.
Zwierciadło niszczy wszystko, co się w nim odbija.
Just one look at it and those Rangers are history.
Jedno spojrzenie i wojownicy mocy należą do historii.
We have to find it first.
Zaczynamy poszukiwania. Ukryto je na ziemi.
You see, Skull, the Sloppy Joe, that you can make a huge funnel and thereby jam more pizza down your throat.
Piękno tej pizzy polega na tym, że możesz ją zwinąć w lejek i wepchnąć w siebie jak najwięcej.
Bum, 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 bum. Oh, look. It's Jason Schmaker.
Popatrz, popatrz, idzie Jason.
Hey, Jay, who's the pipsqueak?
Co to za szczeniak, Jay?
Hey, Jace, isn't this the famous bull you were telling me about?
To ten sławny mięśniak, o którym mi mówiłeś? Słyszysz? Jesteś sławny.
Hey, Bull, nice shirt. Does that come with extra cheese?
Ładna koszula, ozdobiona serem.
You know,
Zachowujesz się bardzo nieładnie.
I don't like your attitude. I think it's time for me to teach you a little lesson.
Muszę udzielić ci lekcji.
Hey, Jace, watch out for that.
Uważaj, Jace.
<laughs>
Gee, Bob, that look is you.
Ładnie wyglądasz.
That was awesome how you tricked him into beating himself.
Przechytrzyłeś go.
All you have to do is remember that it's brains before brawn.
Nigdy nie trać głowy podczas walki.
Right, brains before brawn.
Będę pamiętał.
You're getting better.
Szybko się uczysz.
The cool thing about martial arts is it teaches you self-discipline and confidence.
Sztuka walki to przede wszystkim dyscyplina i pewność siebie.
Hey, Jace, teach me a cool move.
Naucz mnie czegoś nowego.
Okay.
Dobra.
Back leg front kick.
Kopnięcie z tylnej nogi.
Good. All right. All right. Now this one's a little harder, but I want you to try it.
Teraz coś trudniejszego.
Okay. All right. Now, try it again, but focus.
Skoncentruj się.
Hey, I did it!
Udało mi się.
When I was your age, I was really insecure, but martial arts helped me to build my self-confidence.
W twoim wieku byłem raczej nieśmiały, ale sztuki walki nauczyły mnie pewności siebie.
Wow, now you're the coolest.
Fajnie.
All you have to do is practice.
To kwestia praktyki.
I hope that someday I can be as cool as the Power Rangers.
Chciałbym być kiedyś taki jak Power Rangers.
Power Rangers?
Yeah, that's what I want to be when I grow up.
Chcę być taki jak oni, kiedy dorosnę.
All right.
What's Jason doing there?
Co tam robi Jason?
Martial arts?
Ćwiczy sztuki walki.
Silence, fool!
Milcz, głupcze. Miał wyjechać z przyjaciółmi.
He's there after you said the Rangers were gone! Now finding the mirror will have to wait till my buddies have taken care of him!
Musimy odłożyć poszukiwanie zwierciadła i wysłać na niego kit ludzi.
And that is going to happen right now!
Putty.
Oh man, what are we gonna do?
Co teraz zrobimy?
Stay behind me. Watch your back.
Stój za mną i uważaj na tyły.
Stay back.
Odsuń się.
Good job, Jeremy.
Dobra robota, Jeremy.
Wow, I'd always heard about Rita and the Putties, but I never thought I'd actually see them.
Słyszałem o kitowcach Rity, ale nie sądziłem, że ich spotkam.
Let's hope you don't have to see him again.
Oby to było ostatnie spotkanie.
Hey, I got something.
Złowiłem coś.
A bottle.
Butelka.
Weird. I wonder what's inside. Looks like a map.
Ciekawe, co jest w środku. Wygląda na mapę. Otwórz.
What's going on?
Co się dzieje?
Get down!
Padnij.
We're here!
Zaczekaj tutaj.
Coast is clear.
Nikogo nie ma.
Zordon, come in.
Odezwij się, Zordonie.
Jason, my sensors are picking up something unusual in the morphing grid.
Moje czujniki wykryły poruszenie w sieci transformacyjnej.
You had better take Jeremy to a safe place.
Zabierz Jeremiego w bezpieczne miejsce.
Right.
Oh my gosh!
O Boże, trzęsienie ziemi.
Earthquake! Everybody hold on!
Jeremy, are you okay?
W porządku?
Okay. Man, this is totally cool.
Jestem zachwycony.
What a way to start a vacation.
Niezły początek wakacji.
And check out this map.
I do tego ta mapa.
It leads to the mirror of destruction.
Jest na niej droga do zwierciadła zniszczenia.
And once I've got my hands on it, you'll suffer the same fate as all the others.
Będę je miała, a wtedy czeka was smutny los.
It'll zap 'em so hard they won't know what hit 'em.
Nawet nie będą wiedzieli, co ich spotkało.
We need
Musimy mieć tę mapę.
Right, go and get it, Scorpina.
Zdobądź ją, Scorpino.
Yeah.
Over there.
Tam.
The Rockstar will take care of him in no time.
Rockstar się nim zajmie.
Get the map from the kid!
Zabierz mu mapę.
Jeremy, run!
Uciekaj, Jeremy.
But...
Now! Find you later.
Biegiem. Nie możemy oddać im mapy.
Don't let anything happen to that map.
Gotcha! Jason! Now you'll get what's coming to you!
Dostaniesz za swoje.
Attack!
Do ataku.
Now, Rockstar!
You're not gonna get away with this, Scorpina!
Nie ujdzie ci to na sucho.
Ay, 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 ay. That Rockstar is one tough monster.
Groźny potwór z tego Rockstara.
Jason doesn't stand a chance pinned down like that.
Jason nie ma szans. Unieruchomili go.
He's a sitting duck. What will we do?
Co robimy?
Alpha, we must contact the other Power Rangers.
Wezwijmy Power Rangers. Tylko oni mogą mu pomóc.
They are the only ones who can save him.
Tak, Zordonie?
Zordon, are we?
Teleport to the beach immediately.
Teleportujcie się na plażę. Już się robi.
We're on our way. Here!
Tu jestem.
Jason!
Zaraz cię uwolnimy.
Are you all right?
Nic ci nie jest? Dzięki.
Oh, that was a close
Było groźnie.
one. We gotta find Jeremy.
Musimy znaleźć Jeremiego.
He's got the map that Scorpina's looking for.
Ma mapę, której szuka Scorpina.
Let's go. Where's Jason?
Gdzie jest Jason?
I hope he's okay.
Chyba nic mu się nie stało.
Jeremy!
Jeremy?
Jeremy! Jeremy! Jeremy!
Zordon, we read you.
Tak, Zordonie?
You must go and fight Scorpina and her Rockstar monster at the beach club.
Musicie się zmierzyć ze Skorpiną i Rockstarem w klubie plażowym.
What about Jeremy?
A Jeremy?
Don't worry, Jace, I'll find him.
Nie martw się, znajdę go.
You must go immediately.
Ruszajcie.
It's morphin' time.
Transformacja. Mastodont, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur. Moc z nami. Wszystko w porządku, Zak? Nie na długo. Przegracie ze mną.
Scorpina, you gotta find that kid with the map.
Skorpino, musisz odnaleźć mapę.
Hurry and finish him!
Kończmy z nimi.
Hey, you guys okay?
Nic wam nie jest?
Yeah! Get us out!
Do ataku.
There they are! Get them!
Tam są. To ja spadam.
Yes. Brains before brawn.
Najważniejsze to nie tracić głowy.
Let me see.
Zaraz.
This is where I am now.
Jestem tutaj.
It says I should take 6 giant steps forward.
6 kroków do przodu. Mam z nimi skończyć?
A good idea.
Dobry pomysł.
What are you waiting for?
Na co czekasz?
Wow, this must be it.
To musi być to.
Huh? Whoa! Cool. Uh-oh. Yikes. This is too hot to handle.
Ale gorące.
Okay, you've had it.
Już po was.
Hey, look what I found!
Patrzcie, co znalazłam.
Yeah, now I've got it.
Jest moje. Pozbądź się Power Rangers. Różdżko, powiększ Skorpinę. Mam was.
We need dinosaur
Wzywam moc dinozordów. Moc z nami.
Way cool!
Ale fajnie.
Power Rangers to the rescue!
Power Rangers na ratunek.
power up the Megazord!
Wzywam moc Megazorda.
All systems are go!
Wszystkie systemy sprawne. Moc z nami.
Megazord
Przechodzę na system bojowy. Aktywacja Megazorda. Megazord aktywowany. Zasłońcie oczy.
Tu jestem! Nie mogę się uwolnić.
Nothing can save you now. Behold the mirror of destruction!
Nic was nie uratuje. Oto zwierciadło zniszczenia. Wzywam miecz mocy.
You'll pay for this, Power Rangers!
Zapłacicie mi za to. Pożałujecie. Znowu zwyciężyliście.
Thanks, Zordon.
Dzięki Zordonie.
Wow, you guys were awesome.
Jesteście świetni, a ty bardzo odważny.
You were pretty brave yourself.
Yeah, we're real proud of you.
Byliśmy z ciebie dumni.
The way you kept outsmarting those putties.
Przechytrzyłeś kit ludzi.
Well, you know what they say, brains before brawn.
Najważniejsze to nie tracić głowy.
An exemplary motto.
Niezłe motto.
I can't believe I finally got to meet you guys.
Nie mogę uwierzyć, że was poznałem. Opowiem o tym Jasonowi.
I can't wait till I tell my cousin Jason. Hey, by the way, where is Jason?
Ale gdzie on jest?
I hope he's okay.
Chyba nic mu się nie stało.
Yeah, I'm sure he's just
Na pewno nie.
And then I kicked the putty But then, just when he was about to nail me, this magical mirror blew him up into a zillion pieces.
Wtedy kopnąłem tego kitowca. Znowu przyparł mnie do muru, ale czarodziejskie zwierciadło sprawiło, że rozpadł się na kawałki.
Wow, and to think we were stuck in a boring snow trip.
A myśmy się tak nudzili na wycieczce.
But the Power Rangers, they were the coolest.
Ale najlepsi byli Power Rangers.
Man, you should have seen them.
Szkoda, że ich nie widziałeś.
Oh, you've met the Power Rangers?
Poznałeś ich?
I sure did. There was also this rock monster and a scorpion lady called the Rock Star.
Tak, była tam też kobieta Skorpion i jej potwór Rockstar.
How idiosyncratic.
Niesłychane.
Yeah, and he spit out these rocks as big as a house.
Rzucał ogromnymi głazami.
Oh, really?
Poważnie?
Yeah, and he hit the yellow one, and then the black one and kicked him into the pool.
Uderzył żółtego i czarnego i wrzucił ich do basenu. Ale potem nadleciała różowa z łukiem.
And then later, the pink one flew through the air with her bow and arrow. She was just awesome.
Była wspaniała.
Hey, tell us more about the black.
Powiedz coś o czarnym.
And then the scorpion lady turned into this huge monster, and another monster came down, and the Power Rangers jumped in this huge robot.
Kobieta Skorpion zamieniła się w olbrzymkę, a Power Rangers wskoczyli do robota.
Well, <laughs> sounds like you had a pretty wild time.
Nieźle się bawiłeś.
I gotta go.
Muszę już iść.
Oh, you should have seen the red one battle it out with the scorpion lady.
Szkoda, że nie widziałeś czerwonego w walce z kobietą Skorpionem. Był najlepszy.
Yeah?
Naprawdę?
Continue.
Mów dalej.
Yeah, he did the coolest flying spin kick.
Wykonał podwójne salto z wykopem.
Hey, Jace, I meant to ask you, where were you all that time?
A gdzie ty wtedy byłeś, Jasonie?
I have a martial arts class I need to teach.
Muszę poprowadzić zajęcia.
Come on, Jeremy.
Idziemy, Jeremy.
Wersja polska na zlecenie telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Monika Kaźmierczak, czytał Piotr Dobrzyński.